Pieseczek. Sheldon? Tak? Tęsknisz za Olą? No. Ola jest tam. Pieseczek czeka.
Dzień dobry. Co to pika? Czy to u ciebie pika? Tak. A, myślałam, że to u mnie. Yy, mam nowy mikrofon, więc nie wiem, czy go słychać, czy to działa. Mamy dziewiątą trzydzieści, pierwszego września, a ja jestem nad morzem. Wczoraj przyjechałam z mamą i z pieseczkiem. I wczoraj nic nie nagrywałam, oprócz tego, co na telefonie, więc pewnie przybitki jakieś wrzucę, ale się nie, nie witałam ani nic. Jesteśmy w kątach rybackich i mamy taki domek fajny, że piesek może sobie biegać. W sensie jest ogrodzony wszędzie, co jest ekstra. Wczoraj padliśmy gdzieś przed jedenastą. Jeszcze wieczorem poszliśmy na plażę i ja się kąpałam, a piesek pierwszy raz widział morze ever i był pierwszy raz na plaży. To było dla niego duże wydarzenie. Prawdopodobnie mamy w planach jechać nad ujście Wisły, a potem na plażę, żeby, żeby się nigdzie potem nie ruszać już. Dziś i jutro ma być tak średnio ciepło, dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa stopnie, a potem we wtorek już ma być dwadzieścia osiem, więc tego dwudziestego we wtorek na pewno będziemy siedzieć na plaży. Ale czego ty, czego? Powiedz mi, czemu, <clears throat> czemu ty piszczysz?
Chodź. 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 Iść ty. Przywitaj się. Zjadłeś śniadanie? Czy ty zjadłeś śniadanie, się pytam.
Zrobić odporność albo energię.
No, go on. Odporność?
Odporność.
Dobra, to ja wezmę to, a jutro wezmę energię. Bo chciałam spróbować wszystkich. <laughs> Jeszcze ta została. To jest jakaś...
Nagrywasz?
Figo! <gasps> Ona jest z figą! Yy, tą. <laughs>
Obrońca.
Piesek, a czemu ty tak siedzisz? Sheldon.
Zaciąłeś się.
Ale... Ty już jadłeś śniadanie, przypominam. Nie, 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 absolutnie. Uuu.
Chodź tutaj, chodź.
Sheldon. Jak się robi kawę rozpuszczalną?
Bierzesz łyżeczkę półtorej i zalewasz. To przecież wiesz.
Nie o to pytam!
Się bierze i rozpuszcza.
Ciągnie cię, zobacz. Nie, patrz. Biegnę. No. Pieseczek. Zostaw pieseczka. Pieseczek. Gdzie jesteś, pieseczku? <laughs> Czekaj, bo ja sobie sama zasłaniam. O. Cześć. Zostań, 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 zostań.
Zostań.
Wakacje wakacjami, ale książka sama się nie sprawdzi. Tutaj pieseczek. Bardzo zmęczony pieseczek. Stópki. Pieseczkowe stópki.
Wszystko jest. Dzień dobry. Poniedziałek. Piesek, piesek, czy ty się wyspałeś? Albo, ina- o, albo inaczej. Czy ty masz zakwasy? <laughs>
No chyba.
Ciężko. No leż tu, leż. Tu się połóż, tu na słońcu. Połóż się. O, widzisz. A już się zdążyłam uświnić.
Jak nie pociągnie, to... Aha.
A kuku.
Takiego to nie chodziła, ale
Szukaj, szukaj! Jezus Maria, szukaj, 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 szukaj. Co tam jest takiego? Szukaj. <laughs> Szukaj, o Jezu, aż wodospad żeś zrobił. Zobacz, jaki wodospad. <laughs> Szukaj, szukaj! Ja się tak nie dam. Szukaj! O nie! Wróciliśmy z plaży. Nawet nie wiem, gdzie jest mój telefon. dwudziesta czterdzieści, wykorzystam mamy. Może się nie obrazi. Nie wiem, kto jest bardziej zmęczony. My czy pieseczek. <laughs> Zaraz wam go pokażę, bo leży na kanapie. <laughs> Dzisiaj w sumie byliśmy cały dzień na plaży. Prawie cały dzień. Jeszcze pojechaliśmy do Krynicy zobaczyć, bo ja chciałam zobaczyć te stragany z książkami, te namioty takie, ale nie było nic ciekawego. Zjadłyśmy i pojechałyśmy tu do, do nas obok na plażę. No i posiedzieliśmy tak ze cztery godziny, pięć. Ale dziś jest duży wiatr, więc tak bez, bez tego parawanu to byłoby średnio. Trzeba być dużo cieplej. Więc myślę, że może dłużej posiedzimy. No i to jest ostatni dzień, kiedy jesteśmy na plaży, bo w środę już wracamy. No byliśmy na spacerze. Pieseczek jest to totalnie, to totalnie zmęczony. Totalnie. Ale jest bardzo dzielny. I grzeczny. <laughs> Aha, mam nie nagrywać, tak? Piesek. Piesek podziękował. No rozkoszny jest. Ja jeszcze mam w planach sprawdzać książkę, bo jak mówiłam, przyjechałam tu nie tylko odpoczywać, ale muszę to ogarnąć. Więc czekam jeszcze sprawdzanie. Chciałabym do, dobić do dwustu stron. Jestem na sto dziesiątej chyba. Więc jeszcze mam dwa dni, ale jest jeszcze szansa, że mogę sprawdzać tą książkę wracając. Także to nie jest, jakoś się jeszcze nimi nie stresuję. Jakbym skończyła do dwustej, do, jakbym doszła do dwusetnej strony, to potem by mi zostało jakoś sto pięćdziesiąt stron, a to już na luzie bym mogła zrobić w dwa, trzy dni w domu. I potem bym odesłała i bym się wyrobiła szybciej niż dwa tygodnie. Taki plan. Także teraz się odpocznę jeszcze chwilę i potem siadam do sprawdzania. Pewnie wleci jakieś piwo bezalkoholowe i, i tyle. Pieseczku. Cześć piesek. Cześć mamo.
Hej.
No wracaj. Hop. No hop. No, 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 no. Ja wiem, że się trzęsie. <laughs> Teraz fajnie. Hmm. Wczoraj y, sprawdzałam książkę i po dwóch godzinach wykrzeczyło mi program. I straciłam dwadzieścia stron sprawdzania. Więc generalnie mój humor jest, lekko mówiąc, średni. Zostań.
No nie zapisało mi się i generalnie jest do dupy i nie wiem, co mam z tym zrobić dalej. Jestem o dwadzieścia stron w plecy, a miałam w planach sprawdzić tu dwieście stron. Jest gówno. A teraz jeszcze zadzwonił do mnie stajenny, że Gringo kuleje. A że on to tak opowiada, jakby on już generalnie umierał. Teraz natychmiast, więc najchętniej to bym się teleportowała do stajni. Choć od innych ludzi wiem, że to dramatu nie ma i że on po łące chodzi normalnie i że o szesnastej będzie ktoś, żeby go tam ogarnąć i sprawdzić w ogóle, ale no wiecie. I w tym momencie y, mieliśmy zostać i jutro wracać, ale wracamy dzisiaj wieczorem, żeby jutro być już na miejscu, <clears throat> bo ściągam weta i chcę już wiedzieć, na czym stoję. Ale przez to nie chce mi się ani czytać, ani sprawdzać, ani nic robić, ani nagrywać, ani w ogóle nic. Ale muszę się zmobilizować, zwłaszcza z tym sprawdzaniem. Czytać nie muszę, ale z tym sprawdzaniem muszę się zmobilizować, bo mam czas do... Niecały tydzień mi został, a jestem w dupie. Nie lubię tego uczucia. Tego momentu, że stoję i nie wiem co, na czym stoję. I że mam jeszcze dużo roboty. Wiem, że to się w końcu jakoś tak rozejdzie, ułoży, ale tak się to wszystko nawarstwia i wszystko się tak na, nagle robi. No bo jakby nie było informacji od tego stajennego, to jakbym to, jakoś bym to dźwignęła i na przykład teraz bym usiadła i bez problemu bym się sprawdzała dalej, a te dwadzieścia stron zostawiałabym sobie na koniec. I tak pewnie zrobię. Tylko że moja głowa jest teraz w zupełnie innym miejscu.
Na co patrzymy?
Na przyszłość.
Na co patrzymy? Gdzie pani? To mewy, nie, to gołębie były. Gdzie pani jest? <laughs> Gdzie pani? Nie, poczekaj no.
Które?
Otwieraj, otwieraj.
Ładne.
No daj do kamery trochę, co? No.
Co ty kopcem plujesz? Czemu ty jedziesz tyłem do kierunku jazdy? Piesek, połóż się.